Siemanko, dzisiaj będzie recenzja oto takiego zestawu. Ma on numer katalogowy 71735. Jest on przeznaczony od osób do 6, no do dalszych lat. Nazywa się ten zestaw Turniej Żywiołów. Bardzo ładny jest. Będzie tylko pokazane, nie będzie pokazane, jak go buduję, bo już go mam zbudowanego, bo już go dostałem na Dzień Dziecka. Więc tak, mamy tutaj Jaya, Kaja, Jacoba, Bolobo, Azora, Gravisa i Złotego Lloyda na dziesięciolecie Lego Ninjago. Mam też bardzo wielką budowlę, tutaj mam fajne pudełko w ogóle z Legacy, Lego Ninjago Legacy. Mam tutaj też takie właśnie, przez to, że jest Legacy dziesięciolecie Ninjago, mam takich złotych tutaj ninja. Ogólnie to jest z Legacy. Mam tutaj funkcje różne zabawowe, czyli jakieś spinnery, jakieś tam spinjitzu można postawić. Mamy, właśnie można tam postawić tu Jacob rozbija wazon, chyba to się tak nazywa. W dalszej części filmu nie będę wiedział, ale po prostu nagrywam ten wstęp później, niż nagrywam to co recenzję. A teraz wiem chyba, że to się właśnie nazywa wazon. Mamy też tutaj takiego Kaja. Przepraszam za przerwę. Mam tutaj Kaja walczący z takim czymś do ćwiczeń. I mamy tutaj Azora przewracającego się na rolkach. Mamy też tutaj właśnie Lego Ninjago Legacy. Mamy pokazane, że można zdobyć aż raz, dwa, trzy, cztery, aż pięć i sześć tych ninja. Chyba jest jeszcze Sensei Wu, nie wiem, nie widzę aż tak tutaj wszystkich. No są zamaskowani, wiem, że na pewno jest ich 7, bo jeszcze jest Sensei Wu. Mamy tutaj też ten w ogóle ta akcja, tutaj wszystko pochodzi z czwartego sezonu, czyli właśnie turniej żywiołów. Bo Lego Ninjago Legacy to jest takie, jakby ktoś nie wiedział, powroty do tych starszych sezonów. Mam tutaj właśnie ten zestaw jest z sezonu czwartego. Mam też różne takie tutaj dwa zdjęcia pokazane z tego sezonu, czyli tutaj całe to miejsce właśnie tego miejsca, tej budowli, to miejsce tutaj. Mam też tutaj takie, bo jak Bolobo zaatakował Jaya, jak grał, jak się mył w jacuzzi. I tak właśnie tutaj wygląda to. No i czy coś jeszcze mam do powiedzenia? Nie. Tylko jeszcze chcę powiedzieć, że jest tu 7 figurek. Bo jeszcze policzymy razem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Więc zaczynajmy.
Dobra, siemanko. Dzisiaj będzie recenzja takiego oto zestawu. Nie będzie pokazanego, jak buduję, bo już go mam zbudowanego. Ostatnio go zakupiłem. No, więc lecimy. Żeby nie było naprawdę, wszystko mam już, nic tam nie ma w środku, bo już kiedyś, bo już w Dzień Dziecka właśnie to dostałem dostałem to w Dzień Dziecka, więc już wtedy to chciałem sobie ułożyć i wtedy ułożyłem. I nie mogłem nagrać recenzji, więc dzisiaj recenzja oto tego zestawu. Mamy tu bardzo fajne figurki, z czego Jay, Kai, Jacob, Bolobo, Azor, Gravis, fajny Lloyd na dziesięciolecie Ninjago. Mamy też tutaj funkcje zabawowe, takie jak, że Jay może wejść na takie spinjitzu, może się kręcić, by na przykład o kogoś uderzyć. Jacob może tutaj tak, no tutaj wziąć ostrze. Tu mamy Kaja, który bije tutaj taki do treningu. Mamy też tutaj Azora, który się przewraca na takich wrotkach. Można, chyba to są wrotki, nie znam się aż tak na tym. Mam tutaj przedstawioną też jakąś wielką akcję, bitwę. Fajnie ustawione, ale już nie przedłużajmy. I jeszcze trzeba najważniejsze rzeczy powiedzieć. Jest to z sezonu czwartego Ninjago Legacy. Ma on też, nazywa się on Turniej Żywiołów. Przepraszam, jak coś źle powiedziałem, ale że źle, zły ten, ale tak mi się skojarzy, bo nie zapamiętałem, jak to było. 6 plus 6 lat. Numer zestawu to 71735. No już nie przedłużajmy i po prostu zaczynajmy, no bo mamy dużo do omówienia. Zestaw naprawdę jest super, ale jak zwykle na początku omówimy figurki. Na początku mamy takiego Lloyda na dziesięciolecie Ninjago. Bardzo fajny jest. Ma on fajną taką tutaj płytkę, na której może stać. Fajne też jest właśnie zbudowana ta płytka. Mam tutaj fajny nadruk 10 Ninjago Years. Years to jest ten lat. Czy tam lata, nie wiem, aż tak się nie znam. Możecie mówić, że możecie pisać, jak źle powiedziałem years. Przepraszam, jak źle to powiedziałem. No ale tak, Lloyda mamy tutaj bardzo fajnego. W takim złotym przebranku. Właśnie dla dziesięciolecia jest złote przebranie. Dużo jest takich innych jeszcze figurek. Mam też tutaj taką zbroję. Mam też złote miecze. Lloyd ma dwie twarze. Taką jedną złą, drugą taką uśmiechniętą.
Fajna. No ta sama, te same włoski, co widzieliśmy w zestawie Dżunglowy Smok, Lloyda. W sensie po prostu dżunglowy smok, jak i Hopper Lloyda, czyli włosy z taką bandamą. Więc Lloyda odkładamy na bok. Następną minifigurką mamy tutaj takiego Jacoba. Mam taką gitarę. Nie wiem, czy to jest ukulele, chyba gitara raczej. Też się na tym nie znam aż tak. Fajne są tutaj te struny. Są takie same klocki. Taki biały akurat tutaj jest w tym zestawie. Taki, o, bardzo fajny klocek. Mamy też tutaj takiego Jacoba. Mam bardzo fajne tutaj takie wielkie loki czarne. Ma on też dwie twarze. Pierwsza to jest taka zła, druga to jest taka uśmiechnięta. Mamy też tutaj taki tors spoko. No i przechodzimy do następnej figurki. To znowu odkładamy na bok. Teraz mamy Gravisa. Gravis jest to bardzo fajna postać. Mam takie fajne, jak mogliście zauważyć, takie rzeczy, którymi może unosić różne inne rzeczy. W sensie jego moc to jest żywioł. Ogólnie Jacob to miał żywioł dźwięku, zapomniałem to powiedzieć. Tutaj Gravis ma moc grawitacji, jak sama nazwa trochę podpowiada. Spoko właśnie, spoko jest ten turban. Spoko to jest. Gravis ma fajny tors, bardzo fajny. Fajna pierwsza główka, druga główka jak używa swojej mocy. I Gravis też jest bardzo fajną figurką. Następną figurką mamy Bolobo. Bolobo bardzo ma fajną laskę. W ogóle drugi raz w życiu widzę taki klocek. Fajny jest. Drugi raz go widzę w życiu. Taki klocek. Laskę już rozebrałem, ale mogliście widzieć, jak wygląda. Już nie chce mi się jej składać. To po nagraniu złożę. Bolobo tak, no ma fajny bardzo tors tutaj. Ma taką wielką brodę, też spoko taka, o. Ma też tutaj z tyłu takie znaczki. W ogóle spodnie są spoko. Bolobo ma fajną twarz. Tak jest tutaj taki z taką blizną i taką złą twarzą. Ten klocek bardzo fajny.
Taki przykładowo mogliśmy widzieć taki klocek w jednym zestawie Ninjago Movie, taki wulkan. Następną figurką mam takiego Eizora. Eizor bardzo spoko figurka, ma fajny irokez, jedna główka taka zła. Fajne oko w ogóle takie srebrne. Tutaj spoko siekiera stworzona. W ogóle tors jest bardzo fajny, jak i nóżki. Następną figurką, przedostatnią, mamy Kaja. Kaj tak wygląda, ma fajną taką kosę. Mamy też takie włosy płomienne, on miał takie od ósmego, w sensie od filmu Ninjago Movie do 13, nawet już do 15. Więc tak, mam fajny tors. Też ma dwie główki. Jedna to jest taka zła, a druga to jest, uwaga, mam nadzieję, że mi się uda, taka po prostu dobra, taka, o. Więc to była przedostatnia figurka. Teraz mamy ostatnią figurkę. To jest Jay. <laughs> W ogóle Kai, władca ten, ma on żywioł ognia. Tak, mamy tutaj Jaya. Jay ma żywioł ogólnie piorunu. A i Bolobo też zapomniałem jeju. Bolobo ma żywioł natury. Dlatego też taka laska. Mam tutaj Jaya, ma on fajne nunchako. Jak już wspominałem, ma on żywioł piorunów. Spoko to jest znaczek z tyłu, tak samo Kai miał taki znaczek z tyłu ognia. To jest taki piorunów. I tu mamy taką samą jak Kai miał maskę, tylko że koloru niebieskiego tym razem. Mam dwie główki, taka zła, a drugi to jest taka główka. Czemu ta maska się jest taki o. Ma on też spoko takie fajne loki, też się mogą do czegoś przydać. Ale teraz przejdźmy do zestawu. Więc tak, na początku mamy tutaj takie fajne Spinjitzu. Można tu posadzić taką jedną figurkę. Poczekajcie chwilę. Można na przykład włożyć Kaja. Tak tam sobie stoi, nie wypada tego, bo są tam specjalne klocki. Ogólnie Spinjitzu jest spoko.
I przechodzimy do następnej rzeczy. Następną rzeczą mamy takie właśnie coś. Chodzi tutaj o to, na przykład stawiamy sobie na tym jakąś figurkę i można się tak bawić. W sensie nie wiem, jak to się dokładnie rusza. Nie wiem, jakie są tego zastosowania aż tak, bo nie wiem, nie rozumiem trochę tego mechanizmu. Ale tak to wygląda, po prostu stawiamy się tu postać, oni się też trochę ruszają. Można też odczepić od Spinjitzu, tutaj ten klocek na dole, też przyczepić ludzika ze Spinjitzu i o to chyba tu głównie chodzi. Ale tak, teraz zajmijmy się tą całą tutaj kwaterą. Więc tak, mamy tutaj na początku takie do treningu. Można sobie potrenować, to się tak kręci, obraca. Takie, chyba to są ostrza właśnie jadeitowe. Mamy też tutaj księgę Klausa. Księga Klausa. Taka o fajna księga. Jak wiecie, tam była chyba 150 strona, przepraszam, jak się pomyliłem, gdzie tam było o anakondowcu, że jest specjalne zaklęcie, żeby zamienić armię Chena w anakondowców, te osoby, które mają tatuaż. Mamy też tutaj pokazanego właśnie takiego, jak widzicie tutaj coś, no ale jak widzicie, mamy tutaj pokazanego takiego anakondowca na górze. Więc tak. Nie wnikajcie na to, że mówiłem cicho. <laughs> Bo powiedziałem, że tam jest anakondowiec na górze. Mamy też ogólnie tutaj w ogóle znaczki anakondowców. To już coś tam pokazuje. Tak samo księga ma anakondowca. Wszystko z anakondowcem związane. Tu mamy w pierwszym odcinku chyba czwartego sezonu, albo w drugim, kiedy to się w ogóle wszystko zaczynało, czy tam trzecim, nie wiem, od na pewno od pierwszego do trzeciego, było już pokazane, jak umieszczają różne właśnie tutaj ostrza, jadeitowe ostrza. Była taka mała ta budowla, na niej takim, i tam wstawiali ostrza. Tam była pierwsza rywalizacja, to tam właśnie zbierali różne ostrza po całym, były one rozniesione po całym tej wyspie Chena, oprócz, w sensie tylko na tym wielkim domu, tak jakby. No i na ogrodzie, nie w dżungli. I tak, mamy, oj, mamy tutaj taką skrzyneczkę. W tej skrzyneczce powinny być rolki, by się wysypały, takie dwie srebrne, nie było więcej. No chyba, że gdzieś w zapasówkach, ale wątpię. Więc tam wkładamy te rolki.
I można wyciągnąć. Też była taka jedna rywalizacja właśnie z rolkami, dlatego są rolki. Mam też tutaj takie drzewko. Nie wiem, co one ma przedstawiać. Może żywioł Boloba. Może coś tutaj wyczarował naturą swoją, ale teraz tak, z tego miejsca przechodzimy na górne. Tu już trochę o górnym powiedziałem, że mam tutaj dwóch anakond, w sensie dwa znaki anakondowców. Tak, mamy tutaj też takie fajne, nie wiem jak to się nazywa, ale po prostu można to rozwalić dźwiękiem. Na przykład przyjdzie przykładowo tutaj taki Jacob z tą gitarą swoją, nie będę już tego pokazywał, i może to dźwiękiem to zniszczyć, a w tym w środku mamy schowane, uwaga, jadejtowe ostrze. Taki bardziej tutaj nóż, ale to też jest jadejtowe ostrze. Właśnie jak mówiłem, tam były pochowane te jadejtowe ostrza. Więc tutaj też jest schowane. Akurat w tym drugim nie ma. Po prostu to jest takie dla zmyłki. Tu mamy następne dwa chyba, trzy ostrza. Mi się wydaje, że to też są ostrza właśnie. Można to tak od tyłu zabrać. Nie wiem, czy ma to, w sensie tu można to tak zabrać od tyłu. Nie wiem, czy to ma jakiś sens w ogóle, ale po prostu tu ma taki dzyndzel i to chyba za to się pociąga, żeby to na przykład ukraść. Więc to chwilkę tutaj postawię. O, dobra. Mam też tutaj taką fajną, jak od świątyni jakiejś, to jest spoko takie ten. Mam też tutaj takie poręcze balkonowe, to takimi smokami są ozdobione. No. Mi się wydaje, że to byłoby tyle z tego zestawu. Zostawię tu jeszcze wszystkie figurki. Więc mamy tutaj cały zestaw bez tych dwóch rzeczy. Więc jeszcze raz Wam pokażę tutaj takiego Lloyda. Jak Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, suba. No i co? Siemka!